Szanowni Państwo, decyzje, które podejmuje rząd Rzeczypospolitej, zmierzają do tego, abyśmy byli chronieni przed zagrożeniem rozprzestrzeniania się wirusa, koronawirusa, który stanowi już w wielu krajach świata śmiertelne zagrożenie. To jest możliwe. Tego chcemy się wspólnie podjąć, aby nawzajem siebie chronić. Ale do tego potrzebna jest także nasza wspólna dyscyplina i zorganizowanie. Powinniśmy uważnie wsłuchać się w to, co do nas trafia poprzez decyzję rządu, premiera, ministrów i następnie starać się w takich możliwościach, jakimi dysponujemy, realizować te ustalenia czy korzystać z rozwiązań. Rozwiązań, które czasami utrudniają nam codzienne życie, ale wierzcie mi Państwo, jestem przekonany, że służą temu, abyśmy wyszli obronną ręką z tej epidemii koronawirusa na całym świecie. Szanowni Państwo, w mieście Toruniu oraz powiecie toruńskim w sytuacjach kryzysowych zwoływane jest spotkanie, które nazywa się Zespołem Zarządzania Kryzysowego, ponieważ decyzja ministra zdrowia o stwierdzeniu na obszarze Rzeczypospolitej zagrożenia epidemicznego stała się faktem. W związku z tym byłem zobowiązany zwołać takie spotkanie. W tym spotkaniu brali udział przedstawiciele zarówno samorządów, a więc reprezentujący powiat toruński i powiat grodzki, jakim jest miasto Toruń, ale także oczywiście przedstawiciele służb, instytucji zajmujących się kwestiami bezpieczeństwa i porządku na terenie tych dwóch sąsiadujących ze sobą obszarów, a więc Torunia i powiatu toruńskiego. Rozmawialiśmy o sprawach właściwie wszystkich, które wchodzą w sferę zagadnień dotyczących kryzysu, a więc rozmawialiśmy o kwestii dotyczącej przygotowania placówek zdrowia do przyjęcia osób, które są podejrzane o zakażenie bądź które już będą zakażone wirusem. To najważniejsze w tej chwili, to szczególnie istotne, aby tutaj to przygotowanie odbywało się w pełnej harmonii i uzgodnieniu ze służbami wojewody kujawsko-pomorskiego, także oczywiście korzystając z rozwiązań, które są praktykowane czy zapisane w przepisach. Na terenie Torunia, przypomnę, istnieje oddział obserwacyjno-zakaźny w ramach Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego. Budynek praktycznie już w tej chwili w całości przy ulicy Krasińskiego jest przygotowany na przyjmowanie takich pacjentów, ale w pozostałych miejscach musimy chronić I tam przecież leczących się, szpitale są czynne, a więc musimy chronić leczących się, czy to w wojewódzkim szpitalu na Bielanach, czy w szpitalu dziecięcym, psychiatrycznym, czy w specjalistycznym szpitalu miejskim, od tego, aby tam nie docierali ci, którzy mogą być ewentualnymi nosicielami wirusa, i dlatego przeciwdziałania takiemu potokowi osób przepływających, zakaz odwiedzin między innymi, a także tworzenie systemu śluz dla osób, które przybywają do szpitala, aby osoby zakażone były w porę wychwycone. Drugi wielki pakiet zagadnień, o których rozmawialiśmy, to kwestie dotyczące stanu technicznego, tego wszystkiego, co w mieście służy naszemu miejskiemu i powiatowemu spokojnemu życiu, a więc sprawy dotyczące działania dostawy wody, odbioru ścieków, wywozu śmieci, także dostawy ciepła tam, gdzie istnieją miejskie sieci ciepłownicze, czy wreszcie kwestie związane z dostawą gazu do budynków, w których mieszkamy jako mieszkańcy powiatu i miasta Torunia. Informacje są bardzo optymistyczne, bardzo dobre, nie ma powodu do najmniejszych obaw, że może zabraknąć wody, czy może pojawić się problem z wywozem odpadów komunalnych z terenu posesji. I tutaj ten pakiet zagadnień uzupełnić trzeba o sprawnie funkcjonujący transport publiczny, jak i niepubliczny, ale działający na zasadach publicznego w powiecie, a w mieście Toruniu Miejski Zakład Komunikacji dokłada wszelkich starań, żeby pojazdy były dezynfekowane, a jednocześnie, żeby kursy odbywały się tak, jak one są oczekiwane i potrzebne. Rezygnujemy w Toruniu z kilkunastu, może nawet nieco więcej kursów, które były dedykowane uczennicom i uczniom oraz studentkom i studentom dojeżdżającym na zajęcia. Przecież tych zajęć nie ma i nie będzie na razie aż do odwołania. Natomiast będziemy wzmacniali, jak będzie taka potrzeba, transport publiczny wtedy, kiedy korzystają z niego dojeżdżający do pracy lub wracający z pracy. I kolejny duży również i ważny zakres zagadnień to kwestie związane z funkcjonowaniem miasta w sferze takiego codziennego działania. Prawdą jest i faktem, że przecież nie będziemy już mogli w najbliższym czasie wybrać się do kina na seans filmowy, pójść do restauracji czy do innego miejsca, żeby trochę spędzić wspólnie czas. To naszą ostoją życia społecznego w mieście i w powiecie będą nasze własne domy. Ale nad bezpieczeństwem w mieście czuwają służby, Policja Państwowa, Straż Miejska, w przypadku Torunia Straż Pożarna w skali obydwu jednostek samorządowych i są w pełni przygotowane, w pełni sprawne. Dodatkowo warto powiedzieć, że Policja Państwowa wykonuje także zadania polegające na kontroli obecności w miejscu kwarantanny osób, które zostały na tą kwarantannę skierowane. W skali powiatu i miasta jest to w tej chwili kilkadziesiąt osób. To są kwarantanny domowe, póki jeszcze taka możliwość istnieje. I to jest na pewno bardzo ważny, dobry sygnał, że jesteśmy w mieście bezpieczni, że być może jest nas na ulicach mniej, poruszamy się także rzadziej, nie mając tej motywacji udania się gdzieś czy wyjścia, ale jednak, szanowni państwo, jest to chyba najważniejsze, co sami możemy dla siebie zrobić, że możemy zadbać o swoje bezpieczeństwo poprzez pozostanie w zaciszu domowym, spędzanie tam czasu. Dla tych osób, które w tym zaciszu domowym potrzebują jakiegoś wsparcia, pomocy, sygnału, którzy chcieliby przekazać, pomóżcie mi, mógłby ktoś starszy, schorowany powiedzieć, pomóżcie mi pieska wyprowadzić na spacer, czy zróbcie za mnie zakupy. Można takie sygnały przekazywać. W ramach Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie funkcjonuje zespół interwencji kryzysowych. Tam są dwa numery telefonów, one znajdziecie Państwo te numery telefonów na stronach internetowych. Pod tymi numerami można zgłaszać jakieś potrzeby wsparcia czy pomocy w sytuacji, kiedy osoba pozostająca w takiej dobrowolnej, przyjętej przez siebie izolacji od innych, a więc osoba, która pozostaje w domu czy w mieszkaniu, będzie chciała uzyskać jakąś pomoc czy przybycie kogoś, kto będzie mógł oczywiście także z czymś być przydatnym. To działania, które oczywiście będziemy systematycznie rozszerzali i powiększamy. Mamy firmy, osoby, które zgłaszają się w tym zakresie jako wolontariusze, chcieliby pomagać i będziemy dysponowali coraz większą ilością osób. Szanowni Państwo, wreszcie sfera funkcjonowania różnych instytucji, urzędów, firm takich obsługujących, no, można powiedzieć, lokalną społeczność, mieszkańców i powiatu, i miasta. Tutaj zgodnie z rozporządzeniem, ale przede wszystkim zgodnie z poczuciem takiej dobrze pojętej odpowiedzialności chcielibyśmy, abyście Państwo uniknęli kontaktu z pracownikami różnych instytucji, firm obsługujących do tej pory życie społeczne głównie, ale i także czasami gospodarcze. I dlatego zakładamy, że w ciągu najbliższych 2 tygodni Spotkania z nami, czy spotkania z tymi, którzy pracują w urzędach i w instytucjach sfery publicznej, to będą spotkania coraz rzadsze. Będzie ich po prostu mniej. Prośba, abyście Państwo korzystali z możliwości dowiadywania się poprzez linie telefoniczne, drogą mailową, co, gdzie, jak można załatwić bez swojej obecności. A jeżeli będą sprawy, których załatwienie można odłożyć bez zbędnego problemu, także korzystajcie Państwo z tego. Wiemy przecież, że ta sytuacja kryzysowa, jak każda sytuacja kryzysowa, w którymś momencie dobiegnie końca i wówczas powrócimy do tych znanych w Toruniu i w powiecie toruńskim form polegających na szybkim i sprawnym załatwianiu spraw mieszkańców poprzez urzędników i pracowników instytucji i urzędów publicznych. Szanowni Państwo, chrońmy siebie nawzajem. To przesłanie, które chciałbym prosić, abyście Państwo traktowali bardzo poważnie. To jest to, co najlepszego możemy sami dla siebie zrobić. Oczywiście służy temu wspomniane rozporządzenie ministra zdrowia w sprawie ogłoszenia na obszarze Rzeczypospolitej stanu zagrożenia epidemicznego. Tam są zapisy mówiące o tym, że jeżeli chcemy zgromadzić się w kościele, to nie może być nas więcej niż 50 osób na przykład mszy świętej. Jeżeli chcemy udać się na zakupy do centrum handlowego, a więc miejsca, które ma powierzchnię handlową większą niż 2000 m2, to tylko po zakupy spożywcze, ewentualnie jeżeli funkcjonują tam usługi typu apteka, drogeria czy handel tego typu handel w tych obiektach, to także będzie pralnia, to także te miejsca zastaniemy czynne. Natomiast cała pozostała działalność handlowa w tego typu obiektach jest póki co zawieszona. Pamiętajmy także o tym w swoich planach, iż teraz nie ma co wybierać się w podróż zagraniczną. Te podróże są wstrzymane, ruch kolejowy, ale i lotniczy z Rzeczypospolitej poza granice naszego kraju również jest wstrzymany. Nie planujmy w najbliższym czasie takich zdarzeń w swoim życiu, czy to społecznym, czy rodzinnym, czy przede wszystkim gospodarczym. Trudno, nadszedł czas samoograniczeń. Wreszcie pamiętajmy o tym, że nie będziemy korzystali z restauracji, kawiarni, pubów, czy dyskotek, czy innych miejsc, w których no pewnie miło byłoby spędzić czas, ale dzisiaj musimy sobie powiedzieć w innym terminie, kiedy indziej. To nie jest dobry czas na to, abyśmy się gromadzili. Ten przepis rozporządzenia, który mówi o tym, iż dopuszcza się zgromadzenia, gdzie bierze w nich udział do 50 osób, jest po prostu normą obowiązującą, ale chodzi o to, żeby nawet jak takiej potrzeby nie ma i w tak niewielkich grupach, 40-30 osób, Również się nie gromadzić, chyba że istnieje ku temu ewidentna, niezbędna przesłanka. Szanowni Państwo, oczywiście te ograniczenia nie dotyczą działalności firm, podmiotów gospodarczych. One powinny działać normalnie, za wyjątkiem wspomnianych zajmujących się usługami gastronomicznymi na przykład, czy handlem niektórymi asortymentami, czy w niektórych branżach. Natomiast ta działalność gospodarcza firm powinna toczyć się normalnie. Nie ma najmniejszych obaw, jeżeli chodzi o zaopatrzenie w podstawowe produkty w życiu, czy w handlu, czy w życiu gospodarczym kraju, w tym miasta Torunia. Dostawy z tego, co przekazują osoby znające tą tematykę, dostawy do placówek handlowych, zarówno produktów spożywczych, jak i produktów codziennego użytku są rytmiczne, są uzupełniane. Ten przed nami niedziela, dzień, kiedy te uzupełnienia również będą trwały i możemy spokojnie robić zakupy na niezbędny dla nas okres. Oczywiście także myśląc o tym, żeby zbyt często nie wychodzić po te zakupy z domu, ale też nie ma sensu najmniejszego gromadzenie nadmiernych zapasów. Jestem przekonany, że kiedy wsłuchamy się we wszystkie informacje, które mówią o tym, iż to właśnie nasze samozdyscyplinowanie, nasza dobra wola, aby przeczekać ten trudny, zły okres, aby nie wejść w sytuację, w której zagrożenie będzie narastało lawinowo, tylko spokojnie powstrzymać możliwości przenoszenia się wirusa w taki sposób, o jakim przed chwilą mówiłem, a więc będąc w swoich domach, w swoich mieszkaniach, oczywiście ci, którzy pracują, udając się do pracy, ale także pamiętając o tym, że po pracy najlepiej po prostu wrócić do domu i nie szukać okazji do jakichś spotkań zewnętrznych. To wszystko doprowadzi do sytuacji, że szybciej niż wynikać by to mogło z jakichś dalekich prognoz, będziemy mogli mówić o tym, iż to zagrożenie jest za nami wszystkimi. Toruń jest w dobrej kondycji zorganizowania technicznej, także kondycji zdrowotnej, jak wiemy, i dzięki temu możemy tylko wspólnie dążyć do tego, aby ta sytuacja się nie pogorszyła, ale jestem przekonany, że nadzieja na to, że na pewno będą dobre zmiany, będą to zmiany, które dzięki takiej wspólnej determinacji wypracujemy, będzie to czas nieodległy. Dziękuję bardzo.